O rewolucji w oświacie, a także o zadłużeniu Kamiennej Góry, ale także o tym, czy Kamienna Góra jest miastem atrakcyjnym kulturalnie. Rozmawiamy w rozmowie tygodnia z burmistrzem Kamiennej Góry Krzysztofem Świątkiem. Dzień dobry.
Witam.
Zegar głośno tykał burmistrza Kamiennej Góry w gabinecie. Koniec roku nieubłagalnie przed nami. Panie burmistrzu, 2011 rok. Jaki to był rok dla Kamiennej Góry?
To był rok trudny. Myślę, że bardziej korzystny dla Kamiennej Góry, mniej dla burmistrza. Dla mnie wyjątkowo trudny. Przyczyna pierwsza i najważniejsza to ograniczone możliwości finansowe. Tak zwane proste rezerwy już się skończyły. W związku z tym to nakłada na nas wiele trudności i wiele innego spojrzenia na to, co robimy. Przede wszystkim rozpoczęliśmy spłatę kredytów, które zaciągnęliśmy na tak zwane inwestycje unijne. I to powoduje, że dzisiaj musimy bardzo uważnie wydawać każdą złotówkę, a to z kolei powoduje, że lekko nie jest. Stąd oceniam ten rok, mimo że on się toczył normalnie, oceniam go jako jeden z trudniejszych, jedno z trudniejszych lat, które przeżyłem tutaj wśród tych kilku lat, od kiedy jestem burmistrzem, ten rok tak oceniam i żywię nadzieję, że rok przyszły będzie zdecydowanie lepszy, chociaż muszę powiedzieć, miasto funkcjonowało normalnie i również robiliśmy inwestycje, w tym również inwestycje unijne i to nawet w dość znacznym zasięgu. Także tak jak postanowiliśmy miasto stopniowo, ale staramy się rozwijać, to tak też czynimy. Niemniej jest to dzisiaj zdecydowanie trudniej niż było dotychczas.
Jednak to, co szczególnie bolało mieszkańców, to wpadki z pensjami. Zdarzało się, że pensje docierały na konta pracowników, pracowników urzędu, pracowników szkół z opóźnieniem.
To przede wszystkim dotyczyło oświaty, bo tam są bardzo mocne rygory. To karta nauczyciela powoduje, że w określonym czasie muszą te pieniądze działać. W dwóch czy trzech przypadkach były to opóźnienia jedno-dwudniowe, ponieważ ta płynność była lekko zachwiana. Ale mówię, to miało swoje przyczyny i uzasadnienie. Ja to szeroko tłumaczyłem na wszystkich możliwych portalach społecznościowych, w mediach. To było spowodowane, że niestety musieliśmy się nauczyć nowego podejścia do tak zwanego rozliczania funduszy unijnych. Kiedy zaczynaliśmy inwestycje unijne, czas rozliczeń wynosił 3 miesiące. Rzecz w czym? To kasa budżetu miasta pokrywa wszystkie wydatki inwestycyjne unijne, natomiast potem pieniądze unijne są nam refundowane. Kiedyś wystarczyło 3 miesiące i te pieniądze trafiały na konto miasta. Niestety dzisiaj, kiedy wszyscy sięgamy po te środki unijne, To wydłuża procedury i dzisiaj rozliczenie unijne trwa rok, a w naszym przypadku nawet więcej, z różnych względów. I to powoduje, że pieniądze, na które oczekujemy, nie trafiały w odpowiednim czasie. Dzisiaj już tych problemów nie mamy, ponieważ dzisiaj już umiemy się tym posługiwać. Wiemy, że musimy, te procedury rozliczania są dłuższe, w związku z tym inaczej planujemy nasze dochody i wydatki. Także były takie, zwłaszcza w pierwszej połowie roku, tak przeżyła. Pan to przypomina, ja już o tym staram się <laughs> zapomnieć, ale rzeczywiście takie trudności mieliśmy. To był jeden z tych powodów, których uważam, że to był właśnie trudny rok.
Czy to największa wpadka, największy minus roku?
Jeżeli to tak, to tak, ten brak pieniędzy, bo inwestycje unijne i wszystkie inne toczyły się normalnie, firmy pracowały, miasto się wolno, ale się spokojnie rozwijało, wydarzenie, pewno jakichś błędów innych byśmy, gdybyśmy poszukali, byśmy znaleźli, ale coś, co na pewno mnie irytowało, mnie denerwowało i nie dawało spokoju, to to, że przez chwilę ta płynność finansowa była zachwiana, to tak.
A plusy 2010 roku? Mówi Pan ogólnie, inwestycje, wydarzenia.
Tak.
Największy plus okiem burmistrza.
Największym plusem, mimo tych trudności, jednostki nasze funkcjonowały, a mamy kilkanaście jednostek, to jest ponad 500 osób zatrudnionych, one funkcjonowały w miarę normalnie, mimo że ich budżety były z lekka ograniczone w stosunku do lat ubiegłych. Natomiast jeśli chodzi o inwestycje, bo zawsze o tym najwięcej mówimy, tak, no to zakończyliśmy właśnie w roku, który mija, zakończyliśmy przebudowę kompleksu ulic, czyli to jest Karola Miarki, Ogrodowa, Słoneczna, Przelot, 5 ulic, pieniądze unijne. To była duża inwestycja, ponad około 4 milionów złotych i większość pieniądze unijne. Udało nam się to zrobić. Jedni chwalą, drudzy krytykują, ale mamy coś. Jeszcze pozostał nam park przy ulicy Ogrodowej, ponieważ powiat dokonał wymiany nawierzchni na ulicy Wojska Polskiego i jakby ten kwartał miasta w ten sposób został zakończony. Chcemy w przyszłym roku jeszcze wyremontować park, który tam się mieści i uważamy, że tutaj te inwestycje już zostaną zakończone. Również udało nam się, cieszymy się z tego bardzo, przygotować podziemia do uruchomienia. To była druga duża inwestycja za pieniądze unijne, ponad 3 miliony złotych. Dzisiaj już jest technicznie, podziemia są przygotowane. Kończymy wybór operatora i wydaje się być to sensowny operator. Jeszcze dzisiaj toczą się jeszcze końcowe rozmowy, więc nie będę jeszcze ujawniał szczegółów. Chcemy, żeby w przyszłym roku na wiosnę podziemia już wyposażone w odpowiednią infrastrukturę, pewną legendę dotyczącą oczywiście historii Kamiennej Góry, aby zaczęły funkcjonować. Bardzo, bardzo na to czekamy. To były takie dwie duże inwestycje. Oprócz tego oczywiście szereg pomniejszych się toczyło. Skończyliśmy budowę ostatniego Orlika, też go w roku ubiegłym oddawaliśmy do użytku, Orlik przy zespole szkół przy ulicy Lubawskiej. Także jak na Kamienną Górę myślę, że kilka tych działań było. Tak jest od 5 lat. Co roku w granicach 10 milionów na różnego rodzaju inwestycjach, remontach Robiliśmy i co jest najciekawsze, większość tych prac wykonywały firmy z Kamiennej Góry bądź z powiatu. To też nas bardzo cieszy, bo w tych trudnych czasach myślę, że jak nasze firmy znajdowały zatrudnienie, pracę, to było bardzo dobrze, czyli byliśmy jednym z większych inwestorów na terenie naszego miasta.
Z jakim zadłużeniem kamiennogórzanie przywitają 2012 rok? Mówię kamiennogórzanie, bo to jest zadłużenie mieszkańców.
Tak, oczywiście chcąc inwestować, no to tak miło nie jest, musimy się zadłużać, ponieważ miasto Kamienna Góra nie jest miastem bogatym. Nasze dochody bieżące starczają na funkcjonowanie miasta, natomiast na rozwój mamy niewielkie rezerwy, więc musimy się posiłkować bądź to pożyczkami, na przykład z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, bądź kredytami bankowymi i tak też czyniliśmy i w związku z tym nasze zadłużenie doszło do prawie 49%. Na koniec roku jeszcze tego nie podliczaliśmy, bo to jeszcze jest czas. Będzie to w granicach 45, czyli jest to bardzo bezpieczna granica. Przypomnę, 60% to jest to, czego nie wolno gminom przekroczyć. Natomiast my będziemy na koniec roku mieć w granicach 45, to jest 20 milionów gdzieś zadłużenia, to jest dość duża kwota, ale mówię, wystarczająca i bezpieczna, tym bardziej, że od tego roku rozpoczęliśmy spłatę właśnie naszych kredytów, naszych inwestycji, bo do roku 2009 spłacaliśmy jeszcze kredyty moich poprzedników. One nie były duże, ponad 3,5 miliona złotych, ale były. To już mamy spłacone. Rozpoczynamy od tego roku spłacanie naszych kredytów, naszych wkładów w te inwestycje, które finansowała Unia Europejska. W tym roku ponad 3 miliony spłacamy, w przyszłym roku mamy bardzo ambitne plany, tak to wynika zresztą z umów z bankami, spłacamy ponad 6 milionów. To pozwoli nam się odblokować i chcielibyśmy przez najbliższe 2 lata bardzo mocno spłacać te kredyty po to, żeby w roku 2014, kiedy będzie nowe rozdanie tak zwane pieniędzy unijnych, skorzystać na nowo z następnych inwestycji i mieć możliwość zaciągania kredytów i pożyczek. I nad tym panujemy. Wydaje mi się, że robimy to sensownie i tak też się, myślę, stanie, bo myślę, że zejdziemy gdzieś do 30% zadłużenia. To nam znowu będzie pozwalało spokojnie sięgać po środki unijne i również nasze wkłady, posiłkując się kredytami bankowymi.
Panie burmistrzu, oświata, 3 gimnazja, 2 szkoły podstawowe w Kamiennej Górze to dobry model, to dobre rozwiązanie dla miasta?
To nie jest dobry model. Tak było kiedyś, być może kiedyś to był dobry model. Na dzisiaj jest to bardzo kosztochłonny model. Wydaje nam się, że tym bardziej, że jedno z tych gimnazjum jest porozumienie wspólne z powiatem, czyli na obiektach powiatu. To na nas nie jest najlepsze rozwiązanie. Ja nie mówię, że ono jest najgorsze.
Będzie rewolucja, tak?
Rewolucja nie. Rewolucja nie, unikam takiego słowa. Jestem już w takim wieku, że raczej rewolucjonistą nie jestem, ale chcielibyśmy zacząć zmiany i takie propozycje zaproponowałem. Uważam, że modelem docelowym jest jedna szkoła podstawowa i jedno gimnazjum, publiczne mówię, bo nie wnikam ile społecznych, to jest jakby inny temat. I to jest model, do którego warto dążyć. Dlaczego?
Myśmy od 2009 roku zauważyliśmy, że zaczyna nam już brakować pieniędzy na dopłacenie. Subwencja oświatowa państwa jest w granicach 9 milionów. Niestety 2 miliony musimy dopłacić z kieszeni miasta. To przy spłatach kredytów, które mamy, to przy innych zadaniach inwestycyjnych zaczyna być kwotą bardzo znaczącą dla miasta. W związku z tym trzeba nieco ograniczyć koszty funkcjonowania jednostek oświatowych. A zapewniam pana i państwa, że jest to możliwe. Nad tym chcemy popracować. W związku z tym stąd ta propozycja się złożyła. Myśmy audyt również zewnętrzny przeprowadzili, także mamy tu opinię fachowców w tej sprawie, to nie jest wymysł burmistrza, że musimy te działania pograniczyć. I generalnie muszę powiedzieć, że jest jakby zrozumienie, że trzeba coś zmienić. Rzecz jest tylko w tym, co trzeba zmienić. I tu zaczynają się problemy, bo każdy ma inny punkt widzenia na sposób techniczny tych zmian. Ja na początek pierwszą rzecz zaproponowałem połączenie dwóch szkół, szkoły numer 1 i zespołu szkół przy ulicy Lubawskiej. Wydawało się to sensowne, tym bardziej, że szkoła numer 1 jest przegęszczona i tam już pracujemy na dwie zmiany, a gdyby sześciolatki w 2012 roku zjawiły się w szkołach, a tak miało być, to powiem szczerze, ta szkoła byłaby przegęszczona. A z kolei powiedzmy są duże luzy w zespole szkół przy Lubawskiej, gimnazjum. Chciałem połączyć te dwie szkoły w jeden organizm dobrze funkcjonujący. Na Jeleniogórskiej jest szkoła numer 2 i jest również gimnazjum społeczne i to dobrze funkcjonuje. Więc podobny model chcieliśmy tu zastosować jako ten model wyjściowy do tych naszych zmian w oświacie. To się napotkało jednak z dużym oporem rodziców i zwłaszcza pedagogów szkolnych, nauczycieli. Stąd odbyliśmy szereg konsultacji, wyjątkowo dużo konsultacji odbyłem. Spotkałem się również z rodzicami, spotkałem się również z nauczycielami szkoły numer 1. Wielu ludzi, którzy popierają moje założenia reformy, też mi mówią, żeby to jeszcze przemyśleć, żeby dopracować, bo rzecz jest oczywiście delikatna, to jest oświata, to są dzieci. A państwo również wycofało się z decyzji o przyjściu sześciolatków w 2012 roku do szkół podstawowych. W związku z tym wstrzymałem takie działania, odstąpiłem od tego, ale to nie znaczy, że nie będziemy dalej pracować. Jest też sugestia, żebym powołał społeczne ciało składające się z wielu ludzi, którzy chcieliby się oświatą zająć i wspólnie razem ten model wypracować. To jest interesująca propozycja, ja ją wstępnie zaakceptowałem. W związku z tym będziemy robić niejako dwuetapowo te działania. Z jednej strony w 2012 roku będę wspólnie z dyrektorami, ale z każdą szkołą oddzielnie, bo każdy ma swoją specyfikę, będziemy szukać oszczędności, będziemy zmieniać i zapewniam, że będziemy to robić. Pewno miło czasami nie będzie, ale tu muszę być konsekwentny w swoich działaniach. Od 2 lat mam możliwość akceptowania arkuszy organizacyjnych. Skorzystam z tego prawa. W związku z tym te działania będą. I z drugiej strony chcę, abyśmy w tej konsultacji społecznej przedyskutowali model docelowy. Ja propozycję pewną zgłosiłem, ale ja nie upieram się przy mojej propozycji. I to myślę, że przyszły rok cały poświęcimy sobie na te rozmowy. Także oświaty czekają zmiany, bo zmiany są w całej Polsce. Ja już nawet wiem, jakie niektóre działania konkretne mam podjąć. Przyjdzie czas, będziemy je ogłaszać. W całej Polsce Oświata to wydatek duży w budżecie państwa, bo to jest ponad 38 miliardów, ale również wydatek w poszczególnych gminach. Gdzieniegdzie te wydatki już przekraczają 50% wydatków gminy. W naszym przypadku jest to w granicach 38-39. To też jest duża, duża kwota. Nie wszyscy radni się z tym zgadzają. Także jeśli chodzi o oświatę, czeka nas dużo pracy.
Ale nie rewolucja, jak pan powiedział.
Ale nie rewolucja na pewno.
Panie burmistrzu, czy pańskim zdaniem Kamienna Góra jest miastem atrakcyjnym kulturalnie?
Próbujemy być. Ja bym tutaj bardzo ostrożnie podchodził, ale myślę, że jesteśmy coraz ciekawszym. I to nie tylko, że mamy piękne muzeum, którego nam wiele miast zazdrości. I ja się też cieszę, że zrobiliśmy ten remont tego muzeum. Też pieniądze unijne pomogły, ale i nasz wysiłek naszego budżetu. To muzeum tętni życiem. Tam się wiele rzeczy dzieje i będzie dziać. W tej chwili nawiązaliśmy kontakt z miastem Wolfenbüttel, które ma Izbę Pamięci Kamiennej Góry, bo tam mieszkają byli mieszkańcy Kamiennej Góry. Nasze muzeum jest dobrym miejscem, aby te zbiory przekazać. Miałem ostatnio okazję je oglądać. Więc to jest jakby jeden kierunek. Drugi, podziemia kamiennogórskie. Chcemy je uruchomić, chcemy, aby turyści się na trasie w Sudetach pojawili właśnie w Kamiennej Górze. Dzisiaj jest moda na podziemia. Chcemy, nie ukrywam, <laughs> wykorzystać tą modę. Te podziemia są bardzo ciekawe. Oczywiście to jest ich jest pewna część. I już mówię, pracujemy nad tym, nad operatorem, który się tym będzie zajmować, bo nie samorząd ma prowadzić. Nam nawet nie wolno brać pożytków, ponieważ podziemia również zostały wykonane za pieniądze unijne. Więc to jest jakby drugi kierunek. Mamy oczywiście świetne Dni Kamiennej Góry. Uważam, że jak na Kamienną Górę świetne. Co roku gościmy Międzynarodowy Festiwal Coverów, który przyciąga już coraz większe rzesze fanów i również gwiazdy określają nasze występy. Nie chcę przypominać, ale naprawdę tych gwiazd jest dużo. Mogę dzisiaj uchylić rąbka, że prowadzimy, jeśli chodzi o przyszłoroczne, prowadzimy rozmowy z grupą Dżem i Kają. Także gdyby się to udało, to będziemy zachwyceni, ale jeszcze oficjalnie tego nie ogłaszam. Państwo jesteście pierwsi, że powiedziałem, że z takimi artystami rozmawiamy.
Panie burmistrzu, niestety czas nas ogranicza, zatem dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja również dziękuję.